Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony mister Paul, mam nadzieję, że mogę powiedzieć stalowowolski artysta, bo znajdujemy się w tym momencie w pięknych okolicznościach przyrody, tuż za szkołą muzyczną w Stalowej Woli i nagrywamy prosto dla portalu cztery miasta kropka p l. Co dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć? Przede wszystkim parę słów o sobie, kim jestem, skąd pochodzę, dlaczego zajmuję się muzyką, no i na końcu e, napomknąć jeszcze o moim wideoklipie, który dzisiaj będzie miał okazję ujrzeć światło dzienne. Czyli tak, e, dziwnie się opowiada o sobie, no ale cóż, mam na imię Paweł. E, pochodzę z okolic podkraśnickich. Nie wywodzę się ze Stalowej Woli, jednak ze Stalową Wolą jestem związany całym sercem, co widać. <laughs> E, I tak, tutaj zaczęła się cała moja przygoda z muzyką, e, z całym muzykowaniem, bo nie tylko śpiewam, e, nie tylko rapuję, ale również i gram na różnych instrumentach, czyli jestem trębaczem, klawiszowcem, takie rzeczy też potrafię robić. E, Skąd w moim życiu wzięła się muzyka? Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że z pasji. Po prostu to jest coś, e, za czym mogę dążyć, co mi pokazuje wartość e, tego, po co żyję i że mogę to robić z radością, pokazywać to ludziom, cieszyć się z tego, a jeszcze bardzo serce mi się cieszy, jak rzeczywiście i ludzie cieszą się oglądając mnie, słuchając mnie, e, moich piosenek. To jest świetne. E, to jest po prostu świetne. I każdego, każdemu z Was życzę tego, żeby mógł się odnaleźć w swojej pasji, w tym, co w życiu robi i w jakiś sposób budować na tym swoją historię. E, więc tak, e, jaką muzyką się zajmuję? E, zajmuję się muzyką, można powiedzieć, szeroko pojętą muzyką hip-hopową. Jestem też bardzo spokrewniony z muzyką reggae, ponieważ wcześniej, e, parę lat wcześniej moja muzyka w, w dużej mierze pokazywała właśnie te poglądy reggae. E, I z tej strony też właśnie pozdrawiam jak najbardziej mojego przyjaciela Young Soula, z którym zagrałem wiele koncertów po całej Polsce i to tak naprawdę z nim nauczyłem się, jak e, postępować na scenie. To były właśnie te pierwsze moje kroki, jak zachowywać się jako muzyk na scenie i, i, i robić to dobrze przede wszystkim. Także Damian, pozdrawiam. E, Kolejne kroki, no to właśnie już tutaj e, w karierze takiej bardziej solowej, no jeszcze nie mogę tego nazwać karierą, bo kariera dopiero się zaczyna i mam nadzieję, że rozkręci się na dobre, ale będą to kroki już stricte hip-hopowe, aczkolwiek nie ograniczam się tylko i wyłącznie na ten gatunek, będę kombinował z różnymi gatunkami muzycznymi, tak samo jak i w, dzisiaj, w dzisiejszym klipie, który będziecie mieli okazję usłyszeć, no tam pojawiają się też takie smaczki, które nie tylko związane są ściśle z hip-hopem, ale z całą gamą e, różnych gatunków muzycznych. Więc tak, kończąc opowiadanie o sobie, e, chciałem Was zaprosić dzisiaj na e, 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 jak to się mówi? Zapomniałem słowa. Na promocję nowego wideoklipu e, pod tytułem Nie mam lenia, e, które odbędzie się dzisiaj na moim kanale YouTube'owym o godzinie dwudziestej zero zero i oczywiście będzie udostępniony też na portalu cztery miasta kropka p l, jak i jeżeli widzą mnie jacyś znajomi, to hejo, pozdrawiam i oczywiście szukajcie też tego wideoklipu na moim Facebooku, na moim kanale YouTube'owym. E, Tam jak najbardziej będzie można go obejrzeć. E, Czekam na konstruktywną krytykę, e, czekam też na te dobre słowa, jeżeli rzeczywiście komuś się spodoba. Em, No i cóż, i kończąc całą moją wypowiedź, e, zapraszam też na przyszłe koncerty. Mam nadzieję, e, które odbędą się już e, niedługo, czyli na te długo oczekiwane wakacje, <laughs> paradoksalnie, ale przyjdą wakacje, przyjdzie piękna pogoda, przyjdą koncerty. E, Mam nadzieję, że nie tylko w Stalowej Woli, w całych okolicach, tak jak właśnie portal Cztery Miasta, e, Sandomierz, Nisko, Stalowa Wola, Tarnobrzeg. E, tak, pewnie w tych okolicach e, się pojawią. E, jak i w całej Polsce właśnie wraz z moim przyjacielem Young Soulem, którego kolejny raz serdecznie pozdrawiam. E, no cóż, dziękuję ślicznie, zapraszam na premierę. Do zobaczenia.